Siemanko moi drodzy, gramy dzisiaj w Call of Duty Advanced Warfare i będziemy rozmawiać o najnowszej aktualizacji, co wyszła, czyli patch. Dzisiaj wyszła patch na PlayStation cztery, z tego co rozumiem Xbox jeden i pozostałe platformy będą miały tego patcha w tym tygodniu tak samo. Nie mogę potwierdzić, czy wyszło, na które konsole wyszło, na które nie, poza PlayStation cztery, ponieważ to jest jedyny system, na który mam tą grę. Także no, przepraszam was, ale nie jestem w stanie na sto procent wam powiedzieć, gdzie indziej wyszło. No ale co w tym patchu wyszło? Pierwsza rzecz, poprawili konekcję. Um, moi drodzy, ja za bardzo nie miałem problemów z konekcją w tej grze. Jak dotychczas to miałem najlepszą konekcję w jakimkolwiek Call of Duty od dawna. A jeden dzień, jedna gra, tylko miałem problem mały i nic więcej. No ale inni ludzie, powiedzmy Monkey czy Przemcio, mieli problemy z, z tą grą. Także rozumiem, że no dla nich te, to e, przyda się bardzo ten patch z tego punktu. Tak jak mówię, ja nie zauważyłem problemu, no ale nie narzekam, że to przyszło. Zawsze im lepiej poprawią kod, tym lepiej dla wszystkich, nie? Następna rzecz, moi drodzy. Zabiłem go, zabiłem go. A następna rzecz, jak widzicie teraz, jak ktoś mówi, to nie ma pośrodku ekranu tego. To jest bardzo, bardzo dobra rzecz. Wcześniej to było strasznie denerwujące, że jak ktoś rozmawiał, to pół ekranu ci zasłaniało. Było to krytyczne. I no debilne, prosto mówiąc, że tak ktoś wymyślił, że o, tak będzie bardzo, bardzo mi ważne zobaczyć, kto to mówi. E, teraz przenieśli na górę ekranu. Mało tego, widać dobrze, jest spoko. Większość ludzi, jak wiecie, na internecie tak czy inaczej co gra, to są... E, nie ma co z nimi rozmawiać. Także mnie nie interesuje, kto co mówi. Jedynie rozmawiam na internecie ze znajomymi, albo no, jak jeden z was subów przyjdzie do gry, to oczywiście też gadamy, nie? Następna rzecz. E, zdjęli, jak widzicie teraz szybkie przeładowanie zrobiłem, czyli dwa razy szybko nacisnąłem przycisk do przeładowania. Co to powoduje, że o wiele szybciej przeładujemy broń, ale tracimy wszystko amunicję, co w magazynku była. No i wcześniej, moi drodzy, był glitch taki, że ludzie, którzy tego nie chcieli zrobić, przez przypadek mieli to zrobione. A teraz niby to ma być naprawione już. Ma to się nie zdarzać. Jak widzicie, teraz o wiele wolniej przeładowałem tą broń.
Zabiłem? Nie. Także to też bardzo dobra rzecz, no bo oczywiście trzeba mieć kontrolę nad tym, co się dzieje nad grą. Poza tym e, zmienili małych takich parę rzeczy, że powiedzmy nie pokazuje, że masz podwójne czy poczwórne experience w grach, w których experience nie zdobywasz, czyli w treningach, nie w treningach. To było głupie z mojej strony. Ale okej, on jest kamperem, także wiedziałem, że tam go znajdę. No i znowu głupio stanąłem, ale okej. No, mój koleś zabił, ale ja jemu weszłem w drogę, także moja wina. Pozostałe rzeczy, co pozmieniali, to małe takie pierdółki, które no za bardzo nie myślę, że będzie kogokolwiek to interesowało.
That was naughty.
Ale tak jak mówię, największą rzeczą zmienioną, moi drodzy, jest to, że teraz powinniście mieć lepsze połączenia. Um, no i tak mówię, niestety ja nie mogę tego ocenić, bo moje połączenie było praktycznie cały czas dobre. Nie wiem, jak to headshota dostałem tym razem, bo przecież w tyłek i w nogi strzelałem, no ale okej. Zemsta? Ten gość lubi narzekać. Poprzednią grę całą grę narzekał. Tego jednak nie naprawili, że dużo pajaców jest. Uuu, okej. Ale spoko. Także moi drodzy, ci z was, co mieliście um, problemy jakiekolwiek z połączeniem w tej grze, mam nadzieję, że wam ten patch pomoże.
You guys just run a train.
A z, te, z tego, co widziałem, to ma przyjść następny patch w tym tygodniu. Prawdopodobnie, że będzie nowy balans broni robiony, ponieważ niektóre bronie są przesilne. Powiedzmy, ta broń, którą ja używam, niektórzy mówią, że jest za bardzo silna. Także ma prawdopodobieństwo zmiany. Kurde, co ja wyprawiam. No i z tego, co słyszałem, że e, karabiny, e, pistolety maszynowe może będą polepszone, bo one są bardzo słabe. Praktycznie z bliska przeciwnika nie można zabić. Okej, obejdziemy go dookoła.
Okej, U A V mają to. Teraz będzie ciężko. Ale okej. Aj. No z tego jednego dobrze dostałem dużo medali. <laughs> Wow! Spoko, nazbierałem tego trochę tutaj, co? Tu jakiś kamper będzie. E, przyszłość z powrotem. Je, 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 ponarzekaj. Kamperze. Przychodź tu częściej na ten kamień. Bo na pewno po ciebie nie będę tu szukać. O, następny stał, tak? Okej, chyba koleś tam z powrotem jest. Wypadł. Wow, jak on mnie znalazł. No dobra. Ach, akurat przeładowałem broń. Pomyłka z mojej strony. Dzięki. Tego dogonimy?
Oh, fuck you.
Yeah.
You didn't kill me.
<laughs>
You didn't even kill me on the ground when I was controlling that shit. I'm literally cool.
Okej. Dobrze, że dzięcioła przynajmniej na koniec zabiłem. Ale okej, moi drodzy. Przegraliśmy to przegraliśmy, ale miałem dobrą zabawę. Trochę o patchu porozmawialiśmy. Jak tylko będę więcej wiedział o nowym patchu, to dla was nagram e, informacje. Dzięki za oglądanie, życzę miłego dnia. Na razie.
That kill streak requires so, so little effort, you can just pull up constantly.